Kto jest największym łowcą w mieście?
Lucio, Lucio!
Lucio ty, Lucio ty! Oluś, łowca.
Ryby, ryby, ryby.
Zimno?
Bluza, kurtka, chłopie i chłopie.
Zwariował? Mniejszy niż ten drugi, ale większy niż ten pierwszy. No to jest jak świnia wielka.
Nie, no patrz, zobacz, jak wygląda ten.
A jak cztery łapy ma. Widziałeś? No nie mam jak go puknąć. Jakbyś go puknął mojego. O, teraz.
O, dobra.
To ja rozumiem. Przyciąłem coś większego. Patrzcie. Szczytówka pracuje. Szczupak chyba będzie.
Okoń, ale ładny.
Żartuję.
Nie, szczupak mały. No.
I widzimy się standardowo za tydzień w piątek o 19, bo weekend zaczyna się w piątki 19 na kanale Łowcy.
www.wędkarstwolucio.pl.
Ryby, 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 witajcie. Mamy 16 maja, środa, dzień loda, godzina nietypowo jak na moje podróże, bo 16. Upał na zewnątrz 22 stopnie Celsjusza. Spontanicznie jadę po pracy na spinning. Miejsce, tak jak wam pisałem na Facebooku, most zaczynam na wysokości hali Podpromie w Rzeszowie, będę się przemieszczał w kierunku mostu Lwowskiego. Kto jeszcze tego nie zrobił, zapraszam was na Facebooka Łowcy, to jest facebook.com/wędkowanie. Śledźcie, tam piszę na bieżąco, gdzie jadę, bo dużo osób pisze, że zaprasza tutaj czy tam, także możemy się umówić dzięki temu na ryby. Dostajecie informacje o świeżych ploteczkach. Kto dzisiaj ze mną będzie, nie wiem, bo to jest, mówię, na spontanie, dosłownie 4 godziny temu się zorientowałem, że mam chwilę i mogę sobie pozwolić na taki spinning wieczorny. Na pewno będzie Olek. Olka dawno nie było na filmie, także myślę, że was to ucieszy. Być może dojedzie Dawid, a resztę zobaczymy. Może ktoś z widzów przyjdzie, bo pisałem na Facebooku. Aczkolwiek może nikt nie przyjść, bo napisałem, to mówię. Jest środek tygodnia, 4 godziny temu, więc... A nawet jak będę łowił sam, to i tak będzie fajnie. Bierzemy się do roboty. Dojechałem, za mną już most zamkowy. Powinniście go kojarzyć z poprzedniego sezonu, bo troszeczkę tutaj filmów powstało. Na tym odcinku od mostu zamkowego w górę jest obręg ochronny. Tutaj brzana po prostu zimuje. Za chwilę wam pokażę tabliczkę, to zobaczycie. No i co? Dojechał Oluś, łowca.
Ryby, ryby, ryby.
Olka dawno już nie było na filmie, także podwójna to radość. Nie dość, że sobie przejdziemy, poplotkujemy, to spędzimy, na pewno będzie zabawnie. Cel drapieżnik, łowimy na spinning. Ja boczny trok, Olek widzę na grubo chyba, bo błystka.
Nie, no nie tak grubo, wiesz, mało błystka.
Także może coś większego siądzie. Jakby nie było, będzie dobrze. Zapraszam. To możemy tutaj, jak chcesz.
No, zacznijmy tu. No, ja bym tutaj nie stanął, no. To jest woda, tak? Bo tak to kurde to wystaje te
Ja tutaj pierwszego swojego chyba szczupaka na Wisłoku złowiłem. No.
Ja?
Zobaczcie, co można wyciągnąć na boczny trok. Myślałem, że to ryba, myślałem, że to okoń, a to proszę, spławik z ciężarkiem. Chyba się komuś styczki urwał. Także u mnie do odbioru jest, jeżeli ktoś... Oczywiście później się zgłosi 50 osób, że to jest ich, nie? Że żartuję.
Zimno jak nic.
Zimno?
Bluza, kurtka, chłopie, jest chłopie.
Zwariował? Mi jest gorąco.
Żartujesz, chłopie.
<laughs> Ja zaraz chyba krótkie spodnie, albo w majtkach będę łowił.
Kurtkę wziąłem, tak chłopie.
Naprawdę ci zimno?
<laughs> Co, ty śmieje się. Wziąłem, wiesz dlaczego sobie wziąłem? Powiem ci tak w tajemnicy.
No.
Bo nie miałem cię w cygarku ze schować. <laughs> Dwie kieszenie mam, wiesz, a tu?
A,
Myślę, dobra, wezmę kurtkę.
zapas musi być.
A jak?
Jest pierwsza ryba wyjazdu. A!
A.
Patrzcie, wzięła na paprocha, bo ja łowię na bocznego troka. Wzięła na paproszka takiego samego praktycznie koloru jest jak płetwy tego okonia, widzisz?
No.
Może dlatego się wkurzył.
Strojnisia.
Ostatnio, o, jakie szorstki, jakby tarło jeszcze miały. Okoń wielkością nie powala, no ale cieszy, bo na tak spontanicznym wyjeździe każda ryba cieszy. Mogło nic nie być, nie? Buźka.
I do wody.
Do wody, woła dziadzia. Ryby, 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 pierwszy. Patrzcie, kolejna ryba, kolejny spławik styczki. Tym razem z Good Mixu. Kurde, tylko tak jest zaczepiony, że chyba nie dam rady go wyciągnąć. Wędka pracuje jak szalona, parabolik. Ale ci tyczkarze to są świntuchy. Tak normalnie spustoszenie tu robią, że się na spinning nie da łowić. Popatrzcie się. Ja tu podejrzewam, że tego tu jest multum. Co to?
Pijawka.
Pijawka?
Chłopie, patrz jaka pijawa, chłopie.
Weźmiesz ją na rękę?
Co?
Weźmiesz ją na rękę?
Co ty?
A skąd ona się na brzegu wzięła?
Jak ja bym zarzucił nas z gruntu?
No co ty? <laughs> Niech se idzie. No dobra, wyciągnąłem. Good Mixu 8 gram. Zdjęcie, tylko pyk, buziaczek i do wody. Mówię wam, chcecie się na sprzęt zaopatrzyć, to na tym odcinku Wisłoka bez problemu się możecie zaopatrzyć.
O, jest.
Proszę. Drugi. 2-0-0. Ja dzisiaj będę na miniaturze, pozamiatane. Ten już jest większy okoń. Dużo ładniej wybarwiony. I wziął na róż. Róż jest modny w tym sezonie.
A jednak, jednak.
O, zobaczcie, różowy taki malutki paproszek, praktycznie wielkości opuszki od paznokcia. Okoń jest strasznie miękki. To jest chyba samica, mi się wydaje, po tarle. Śliczna po prostu, ale zmęczona taka. Widać te oczka takie zmęczone nieraz, jak my, Dawidek, po nocce, nie?
<laughs> No.
Smutny, pyszczek ładny ma.
Na różowego paprocha.
No nic, buziaka. To na pewno musi być samica. Dziękuję, dziękuję. Kto jest największym łowcą w mieście?
Lucio, Lucio.
Lucio ty, Lucio ty!
Dobra, będę leciał już, bo ja tylko na chwilkę przyjechałem dzisiaj. Lucio dzisiaj góruje. Jeszcze jednego, nie i hat-trick.
No niestety Dawidek nie zawsze może być najlepszy. Czasami musi oddać wyższość prawdziwemu mistrzowi. Spinningu 2-0-0. Także wynik po prostu oszałamiający. No niestety, żeby na wodach PZW złowić coś większego, trzeba się ochodzić, nie? No minimum 50 km i może by się nam coś dzisiaj udało. Tak to wygląda, ale jest dobrze, mówię, na chwilę, spontanicznie, także mogłoby nic nie być, a jest. Nie chcę nic mówić, ale 3-0. Tym razem na białego twistera. Okoń takiej wielkości. No takiego białego paprocha, trochę większego założyłem, bo się ciemno zaczyna robić. Okoń średniak. Mniejszy niż ten drugi, ale większy niż ten pierwszy. Do wody. Proszę, nie minęło 2 minuty. Popatrzcie, na co się skusiła rybcia, pipcia. Na błystkę, obrotówkę.
Tak, obrotówkę. I to wiesz.
No i to taką chyba jak połowa głowy tego okonia.
Taka jak jej głowa.
No ale jest dobrze, widzisz, Dawid poszedł i święty spokój i zaczęły się brania, nie?
No ale zobacz.
Ale się zacięło.
Wiesz, bo to jest tak jak z tym łowieniem na sadzę, wiesz?
A z kogutem. Tak? Czyli co?
Wiesz, bierzesz sadzę, ale to się sprawdza tylko na wodach stojących. Bierzesz sadzę, worek sadzy, nie? Sypiesz po wodzie i ryba nie widzi, jaki na brzegu stoi i bierze. <laughs> No wiesz, Dawid poszedł i... <laughs> Pozdrowienia dla Dawida.
Zobaczcie, co można w Wisłoku znaleźć.
Oprócz spławików.
<laughs> Oprócz spławików tutaj chyba całą rodziną ktoś się na zakupy wybrał. Albo sieć jest zastawiona. Ale to nam
Nie, tu piknik mieli, wiesz?
raczej...
Zjedli, wszystko wypili.
Mały.
Szczupak?
Ale najpierw... O kurwa, uciekł.
Żartujesz.
No. <laughs> Mi nie będzie.
No i to się nie liczy. <laughs>
<laughs> Widziałeś, jak się wywijał?
Nie, nic nie widziałem.
Widziałeś? No kur...
Ale rzuć jeszcze raz, może tu stoi jeszcze.
Wiem, a on już uderzył mi raz.
Tak?
Tak, no.
I co, i poprawił?
I teraz poprawił, no. A nie dużo.
No popatrz się. Też na obrotówę?
No. No teraz dopiero, wiesz, tylko dlatego tu bliżej podeszłem.
Aha.
Podszedłem.
Przyciąłem coś większego. Patrzcie. Jak szczytówka pracuje. Szczupak chyba będzie.
Tak. Mój.
Myślisz, że twój?
Ja myślę, że na pewno.
Dawaj przy brzegu. Ale na bocznego trop?
O. Mój. Ten sam.
Tak?
Zaraz zobaczymy, czy nie jest zraniony. No, tak, tak.
Delikatnie,
A przynajmniej rozmiarowo taki sam.
Zaraz zobaczymy. O!
O, już widzisz?
O, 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 o!
Widzisz? Tylko mi zrobił to wcześniej.
Sam się odhaczył.
<laughs> Nie, to nie zobaczysz teraz, ale...
Czekaj, szczupaczku, zaraz się wrzucę do wody. Ale mocno jest, skurczybyk.
Nie, nie zobaczysz teraz, wiesz.
Nie ma. Nie ma. Zrobisz mi zdjęcie na miniaturkę?
No to tylko...
Dam ci aparat, wiesz co?
No.
Patrzcie, taka bestia. Kolos to nie jest, ale dzisiaj największy. Chyba niewymiarowy.
Na pewno nie.
Do wody, żeby się nie... Poszedł. Chyba zasłużenie mi się należy ta miniatura. Nie wiem, Olek, jak myślisz, co?
<laughs> Gratulacje, no.
Nie, bo cały ten, ale... Należy mi się, kurde.
<laughs> No tak, zdecydowanie.
Jest dobrze, jest dobrze. Trzy okonie, dwa się spięły, szczupak, ale jeszcze dzień się nie skończył.
<laughs> Dokładnie.
Kolejna ryba, Ola.
To okonie mały.
Mały?
Mały, no.
To co krzyczysz, że po miniaturce? <laughs> Chciałeś mnie nabrać.
<laughs> Wystraszyłem cię. <laughs> Ale popatrz, jak wszystkie trzy haki, no.
Pokaż. A, no, ale połknął głęboko jak nienormalny. Jak niewyżyciuch jakiś, nie?
Ale mówię, ty patrz, tam koło trawy rzuciłem i opadało i od razu wziął.
Zapadł.
No.
Ładnie wytyrał.
O kurwa.
Delikatnie. Żeby go nie uszkodzić.
Jest.
Myślisz, że jeszcze złowisz coś większego?
Myślę, że... Po to rzucam. <laughs>
Cały czas jest piłka w grze.
Tak, tak.
Ty, ale ładnie żeśmy dzisiaj nałowili, nie?
<laughs>
Ty chłopie, no nieraz były takie wyjścia, że jeden okoń brał na całą wyprawę, a tu ile? 3 godzinki proszę nad wodą i pozamiatane.
A tu 5 okoni, szczupak.
Patrzcie, co jest na drugim brzegu. Bóbr. Ja go widzę. Ja go idealnie widzę. No.
Złapał tylko za jeden.
Tak? Delikatnie. No pokaż. A zdjęcie na miniaturę?
<laughs> Miniaturka zajęta. <laughs> Na razie.
No jest, dobrze, ty już mi dorównujesz chyba powoli, co?
Ile masz okoni? 3 szczupaka.
Ty? No, a ty?
No ja mam 3 okonie.
A, to jeszcze szczupak.
Jeszcze tylko szczupaka. A to już prawie go miałem, także. <laughs>
Kolejna ryba, Olka.
No, okoń zapięty.
Ale co, większy?
No większy niż ten, który przed chwilą.
Ładnie zdeklasowaliśmy dzisiaj Dawida, co?
<laughs> O, ładny.
Masakra. No ładny, ładny. Pojadłby już.
<laughs> Tak.
No jakbyśmy byli, wiesz, bezdomni i tego, to byśmy mieli co jeść dzisiaj już do gara wrzucić, nie?
No to już byśmy pojedli.
No chyba, żebyśmy zamiast opłacać karty, to makaronu nakupili. To by na rok było, nie?
Ale to byśmy dłużej jedli.
Dłużej byśmy przeżyli.
Dłużej zdecydowanie.
Kolejny okoń, tylko strasznie głęboko połknął. O, ale delikatnie zapięty. Taki średniak. Tylko wiecie co, powiem wam, czemu on mnie cieszy. Bo już Olek wyrównał rybami. Było 4-4, a teraz jest 5-4. Plus moja przewaga szczupaka, no to jest niekwestionowane praktycznie zwycięstwo. Na chwilę obecną. Ryba do wody. Pah. Strasznie się cieszę, że nam się udało dzisiaj wyrwać po pracy. No masakra po prostu.
Ale Łukasz, nie wiadomo, twój szczupak wiadomo jaki był, bo go wyciągnąłeś. A mój mógł być o wiele większy.
No ale...
Zawsze ryba, której się nie wyciągnie, jest dużo większa.
No tylko różnica jest taka, że mój się liczy, a twój nie, Oleczku.
No trudno, no wie.
No. Słuchajcie, takie dni jest coś najpiękniejszego, co może być.
Dla ciebie się nie liczy.
Pełen spontan.
Dla ciebie się nie liczy. Żonie powiem w domu, że taka była.
No a propos żony, kochanie, dziękuję, że mnie puściłaś. Jak już tak sentymentalnie się rozpływam, to jeszcze chciałem pozdrowić Szymka, który jest na obczyźnie. Szymuś, przyjeżdżaj szybko do nas, bo się już z chłopakami stęskniliśmy, musimy poplotkować. Ryby, ryby, ryby. Nie, moja miniatura została zagrożona. Po raz pierwszy, nie, po raz drugi.
Ale okoń, okoń, ale ładny.
Żartuję.
Nie, szczupak mały.
O, mniejszy od mojego.
O wiele.
<laughs>
O, i się wypiął. <laughs> No.
Tak? O kurde. Ale bystrzacha. Patrzcie, jakie okazy są w Wisłoku. Ekstra, nie? Czujesz adrenalinę?
O.
Po to człowiek żyje. O nie. Znowu się, że tak powiem, wyrównało.
Jeszcze jednego takiego złowię i na kilogramy nawet jestem lepszy.
No. Ale póki co ja na pewno jestem, nie?
A no zdecydowanie. Jeśli nie liczyć tego mojego, którego ciągnąłem. No bo tam to było bydle.
No nie no, tam <laughs> jakbyśmy te moje okonie dwa, co spadły, policzyli, to też...
Jakby to Jurek powiedział. A no to też mogły być bydlaki.
A ile skubnięć miałem?
Kamieni nie liczymy. Patrz.
Co on wyprawia?
Wyciera się. O, nie, gałąź niesie.
Patrz, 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 widziałeś?
Patrz, o i do wody.
I co, nie mów mi, że to chłopie nie jest jak świnia wielkie.
<laughs> Nie, no patrz, zobacz, jak do wody ten.
Jak cztery łapy ma.
Tak?
Widziałeś?
No.
Mówię, to jest tak jak świnka morska.
No to tak, tylko że...
Ale patrz, jaki bezczelny, że on się nas w ogóle nie boi.
Nie, <laughs> to przyzwyczaił się, patrz.
To masakra, nie? Kolejny okoń, jeden z mniejszych dzisiaj. Dalej na białego twistera. Nie zmieniam, skoro biorą, to nie zmieniam. Do wody.
Już nie pierwszego masz, a bobra już nie będzie.
Olek, powiedz, o co ci chodzi z tym bobrem?
No wiesz, na filmach co trochę są ryby, a bobry jeszcze bobrów nie było, zobacz.
Nie ma tam bobra żadnego.
No jak, a co to płynie? Zbliż to.
A bobr, no.
No, <laughs> bobr.
Mówicie, on wygląda jak taka mieszana świnia z amstaffem. O, o.
O patrz, patrz. Widzisz?
No. Mieszana świnia z amstaffem.
<laughs> No, to trochę tak.
Tylko zęby większe pewnie ma, nie?
Mniej, ale większe.
Kolejny okoń. Takiej samej wielkości mniej więcej jak koledzy. Zaboczek zapięty tym razem. No i proszę, ja jeszcze swojego nie zdążyłem wypuścić. I będzie dublecik. Dwa okonki.
Double, double. Ty, to chyba braty chyba.
Proszę, na błystkę. Chyba bracia, nie? <laughs> Nie?
No popatrz, twój może jest większy, ale mój jaki waleczny, zobacz, jak się prezentuje.
No nie mam jak go puknąć. Jakbyś go puknął mojego.
<laughs> O, dobra.
O, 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 teraz.
O.
Poszło. To ja rozumiem.
<laughs> Pani Bobrzyca pilnuje żereni.
Słuchajcie, robi się ciemno, jak widzicie, zimno, komary zaczynają ciąć, bluzę w aucie zostawiłem, także będziemy kończyć. Mega wyprawa, mam nadzieję, że też wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. Osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będziecie dostawać informacje o nowych filmach i widzimy się standardowo za tydzień w piątek o 19, bo weekend zaczyna się w piątki 19 na kanale Łowcy, a podejrzewam, że będzie bardzo grubo.
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.